Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. E, dzisiaj będę robić bułeczki. Bułeczki śniadaniowe, szybkie i łatwe, naprawdę. E, bardzo mało potrzebne jest składników i jak myślę, że jak Wam wytłumaczę tak krok po kroku, wszyscy sobie dacie radę, żeby upiec. Od czego zaczynamy? Tutaj mam trzysta siedemdziesiąt mililitrów wody, takiej ciepłej, że jak wsadzicie palec, to po prostu Was nie, nie poparzy. Fajnie by było, gdyby ta woda miała tak około dwudziestu pięciu stopni. Nie może być też za gorąca, bo zabijecie drożdże. Także wlewam sobie tutaj trzysta siedemdziesiąt mililitrów wody. Całą paczuszkę drożdży suchych. E, drożdże suche tutaj jest osiem gramów. Patrzcie, żebyście drożdży nie mieli przeterminowanych, albo żeby one długo nie były otwarte w torebce, bo mogą się nie uaktywnić i no niestety wtedy Wam nie urośnie. Tutaj w tej miseczce mam pół kilograma mąki przesianej. Jest to mąka pszenna typ sześćset pięćdziesiąt. Tak zwana mąka chlebowa. O. Dodamy tutaj do tych drożdży na razie tylko jedną łyżkę mąki. Zamieszajmy i poczekajmy, aż zaczną nam takie bąbelki się tutaj robić, to znaczy, że drożdże ruszyły. I jak ruszyły drożdże, to będziemy robić dalej nasze bułki. Potrwa to około dziesięć do piętnastu minut, jeżeli macie w kuchni dość ciepło. I po kilku minutach wytworzyła się tu taka pianka. O, widzicie, z takimi bąbelkami one wypływają i pękają. To znaczy, że drożdże fajnie ruszyły. O, będziemy wsypywać mąkę. Mąka jest przesiana. O, na razie wsypię połowę. O, bo lepiej jest zawsze dosypać mąkę, a tutaj mam pół kilograma. O, dodajemy łyżeczkę e, soli. Nawet ja dam troszkę więcej, bo to taka malutka łyżeczka, ale taką łyżeczkę soli. I dalej mieszamy.
Wsypałam całą mąkę i ma mieć taką konsystencję. O, widzicie, one się lepi, dlatego mieszam z szpatułką. O, tak. I teraz odstawiamy je e, e, na około dwadzieścia trzydzieści minut, żeby ciasto troszkę e, popracowało. O. Nie musimy wstawiać w ciepłe miejsce. Po prostu odstawmy gdzieś na blat, żeby chwilę ciasto popracowało. I po piętnastu minutach, patrzcie, ciasto ładnie ruszyło, to widać zresztą. O, przemieszajmy jeszcze raz. O, około trzech, czterech minut. Tak. O, i odstawimy w ciepłe miejsce, żeby podwoiło swoją objętość. I patrzcie, jak ładnie podwoiło swoją objętość. Zobaczcie. Tutaj wam pokażę, o. Widzicie? O. Jak one ładnie, a jak ładnie pachnie. Ja lubię zapach drożdży. Tak. I musimy e, wziąć teraz je, troszkę przerobić. Posypujemy e, deskę mąką. Ja powiem wam, że ja sypię e, mąką krupczatką. Mi jest zawsze lepiej Krop, mąką krupczatką, ale taką mąką tą, którą dawaliście tutaj sześćset pięćdziesiąt e, na ten, jak to się nazywa, e, do ciasta. O, też można, nic nie szkodzi. Tak, wyciągamy. O. Przysypujemy mąką. O, i tak do środka. Nastawiłam, teraz piszczało, bo nastawiłam sobie już piekarnik. Grzałka góra, dół dwieście dziesięć stopni. Żeby mi się po prostu piekarnik wygrzał. Takie luźne, delikatne ciasto musi być. O.
Tak. Zrobimy taki rulon, bo weźmiemy i podzielimy nasze ciasto na siedem części. Starajmy się podzielić na równe siedem części. Tak. Możemy wspomóc się oczywiście wagą, ale ja tam nie będę tego robić. Mamy już podzielone i z każdej takiej o, zrobimy taką kuleczkę. O. Jak się klei, troszkę podsypujmy mąką. Tak, zostawmy na je oko, na około y, pięciu minut, żeby ciasto odpoczęło. Bułeczki odpoczęły i będziemy teraz formować. O. Takie o fajne bułeczki. I kładę tutaj, zaraz Wam pokażę, na blaszkę, która jest przykryta papierem do pieczenia. Wszystko fajnie pokazuję. O, tak. I następna bułeczka. Bułeczki mamy gotowe. O. Bułeczki zrobione. Popryskajmy je troszkę wodą. O. Woda, temperatura pokojowa. Tak. I dajmy tutaj, co chcemy. Możemy dać sezam, mak. Naprawdę, co tylko chcemy. Ja może zrobię kilka z sezamem, kilka z makiem. Tak. I na kilka posypię mak.
O. I po dziesięciu, słuchajcie, dziesięć pięć minut, zależy wszystko od temperatury, jaką macie w kuchni. Będziemy je wkładać do nagrzanego piekarnika na dwieście dziesięć stopni na około dwudziestu pięciu do trzydziestu minut. Wszystko zależy od piekarnika, na środkową blaszkę. Na sam dół wlejcie sobie na jakimś takim metalowym naczyniu po prostu wodę i wstawcie na sam dół piekarnika. Ja nie będę tego robić, ponieważ mój piekarnik ma funkcję taką, że ma już taką osobną miseczkę do wlewania wody i tam woda już po prostu jest wlana. E, I no co, no zaraz będę wsadzać. Widzimy się za chwilę. I minęło u mnie dwadzieścia pięć minut. A, ale pachnie. I już Wam pokazuję, jak wyglądają moje bułeczki. O, proszę bardzo. Nie wiem, czy to, o, da może tak. Ale świetne. Oczywiście są jeszcze gorące, ale sprawdzamy pukając na dole. Jak jest taki pusty dźwięk, to znaczy, że wszystko jest z bułeczkami porządnie. Wszystko jest ok. Bułeczki się upiekły. Jak wyglądają w środku, pokażę Wam zaraz, jak troszeczkę przestygną. I chciałabym Wam pokazać, one są jeszcze gorące. O, ale są świetne. Chcę Wam pokazać, jak wyglądają w środku. Ale gorące. Ciężko przekroić jest ciepłe pieczywo. O. O. Świetne bułeczki na śniadanie, naprawdę polecam. Nawet nie wiecie, jak w kuchni świetnie pachnie. Mm. Polecam, naprawdę. O. Także jak Wam się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia. Pa, pa. Życzę Wam smacznego.